Nie wiem, ja jestem one-shotowany, ja mam czterysta pięćdziesiąt H P i mnie bują na strzała. I witam wszystkich bardzo gorąco, mamy trzydzieści minut po północy, poniedziałek, szóstego marca. Dzisiejszy plan to kontynuacja zadań w Myrtanie, a wy pisaliście mi jakieś pierdoły, czy ta roślinka za mną to jest choinka. Panie i panowie, czy to wygląda jak choinka? Czy to według was wygląda jak choinka? Ja się pytam, czy to wygląda jak choinka? To proszę nie pierdolić głupstw. Dziękuję, pozdrawiam. I co się okazało? Plus jeden dla was znowu, bo ja jestem w stanie z ekwipunku używać konsumabli, czyli różnych potionów, jedzenia i tak dalej. A to oznacza, że jesteśmy w stanie zrobić wszystkie areny, wszystkie questy, gdzie jest jakaś tam y, walka. Także zróbmy to w tym momencie. Na początek arenka, którą żeśmy pominęli. Dziwne, bo mi się ogólnie bardziej podobał ten system, gdzie mieliśmy możliwość jedzenia w trakcie walki, ale poruszając się. No było to dynamiczne. No tutaj... No powiedzmy, że czuję, że troszkę oszukuję. No może nie jest to cheating, bo tak gra jest skonstruowana, ale wiecie, czy w Morrowindzie, czy w Skyrimie jest ta sama mechanika, że w trakcie walki się leczysz, ale no brakuje czegoś. No i proszę bardzo, Ever Dead.
Tym razem miałeś szczęście, wojowniku.
Wasze zdrowie.
Następnym razem będzie inaczej.
Okej, ale kto jest właścicielem tejże arenki? Bo tu powinna być jakaś Obert.
Dobra robota.
Aha. I za bycie Big Bossem areny dostajemy cztery miksturki lecznicze. Dzisiaj będziemy robić Geldern. Na początek arenkę, a później te zadania. Jakieś tam bizony, jakieś obozy orkowe. Anok potrzebuje rady i noga. Zaraz się zobaczy O C B.
Witaj. Szukam pracy. Mogę coś dla ciebie zrobić?
O tak, możesz.
Co to za problem?
Nęka nas grupa górników.
Powiedzieliście mi, żeby porozmawiać z tym ojcem. Podobno ma fajny questik.
Co takiego robią?
Co noc walczą na arenie w Geldern. Strasznie hałasują, wrzeszczą, przeklinają i zachowują się bardzo niegodnie.
Próbowałeś ich poprosić, żeby przestali?
O nie, omal mnie nie pobili, gdy to u...
Dobrze. Załatwię to za trochę złota.
Znakomicie, zaczekaj. Radzę walczyć z nimi tylko za dnia. Po długiej nocy spędzę.
Dobrze. Pójdę już.
Pobij górników? Czyli kogo? Czekaj, czekaj. Pobij górników?
Przeszkadzacie tej nieszczęsnej rodzinie. Żadnych przekleństw, żadnych walk i żadnych wrzasków po nocy.
Lubimy im przeszkadzać i będziemy robić to dalej.
<laughs> Ja pierdolę, ale...
W takim razie dobrze. Teraz ja wam poprzeszkadzam.
Chodź tu.
Ty no nie gadaj. Questik dobry. Tylko wiecie, jaka tu jest senso... A, nawet nie chce mi się komentować. Ja mam kondycję na dwa kręciołki, więc to chwilę mi zejdzie. Proszę mi zaufać. I zobaczcie. W trakcie walki picie mi... No to, to kurde.
No niefajne to jest, ale muszę tego używać, no bo żeby gameplay był płynny. Dobra, ostatni dead.
Nie, nie ma tu nic, nie ma tu nic ciekawego.
Walka za miskę ryżu, dosłownie nic nie mieli w sobie, bo to górniki. Ojciec.
Teraz będziecie mogli spać spokojniej. Wszyscy górnicy dostali nauczkę.
Wspaniale! Co tutaj robisz? Przez ciebie moje dzieci chcą teraz zostać wojownikami. Wynoś się!
No kurde, <laughs> rozumiecie? Ta konsekwencja, jeszcze mu pomogłem, jeszcze... Nieważne, arenka. Tutaj największy problem tak naprawdę na tym etapie, że ja nie mam obrażeń, bo już to, że gdzieś tam mnie biją, jestem w stanie przeboleć, bo ja się healuję w nieskończoność. Teoretycznie. Ale cholera to, że ja, zobaczcie, im odbieram nic, no to jest przegięcie. Dobra. Uff. Brennus dead. I idziemy do Big Bossa.
Nadszedł czas, abyś zmierzył się z mistrzem. Mam nadzieję, że szybko to zakończy.
Ja pierdoli. Ten chłop jeszcze bardziej tank jest. I to zrozumiałe, bo ma i tarcze, i zbroję tego typu, ale... Pff. Wiecie, że te walki nie powinny tyle trwać. To tylko i wyłącznie się tak ciągnie, bo ja mam gówno broń. Zużytą. Halabarda niezużyta. O kurde, jakie skoki.
Opuściłeś arenę.
Nie wierzę. <laughs> Dlaczego? Jak czytałem changelogi w Forsaken Gods Enhanced Edition, rzekomo dodali postaciom y, kondycję. Że one nie powinny spamować, czy to potwory, czy to ludzie. Nie powinni być w stanie... Sp- no widać, bardzo dobrze to działa. Nie spamują ani trochę. Pff, naprawdę mam dość już walk na arenie, mam dość tego wszystkiego. Ja nie wiem, ja jestem one-shotowany, ja mam czterysta pięćdziesiąt H P i mnie bułują na strzała.
Poproszę moją nagrodę.
Dalej.
Dawać kolejnego, dosłownie. Chłop ma takie podejście, jestem mistrzem areny, a on do mnie, dobra, następny. Yy, zlikwiduj stado szalonych bizonów, podkreślam, szalonych. Jako że mogę healować teraz w trakcie walki, no wszystkie zadania zawierające walkę samą w sobie. Yy, pytanie tylko, czy mam odpowiednią ilość supli, jak w Tibii. Jak idziesz na expo, musisz mieć suple, bo inaczej no nie poradzisz. Ja wiem, że jestem one-shotowany przez dziki, szalony bizon. Więc to nie powinno być... Jo pierdoli, dobra, panowie. Widzicie wy to? To tylko i wyłącznie kręciołki, bo kręciołki również są swego... swego... Idź pan w dupę. Nie wiem. Kurde, nie rozumiem tej gierki. Przecież normalnie w Gothicu trójeczce mogłeś spamować bizona pojedynczego, a tutaj nawet nie jesteś... I jeszcze je healowało. A idź ty. Idę do Geldern po suple, bo to... No nie, no, no idę po suple. Muszę wziąć maksymalną ilość mięcha i maksymalną ilość, yy, nie wiem, czegoś na wytrzymałość w tym wypadku. Także proszę spojrzeć. Rzucasz spela na bizona. One się teraz biją.
I to w zasadzie chyba tyle. Wszystko, czego potrzebujesz do bitki. Papa, normalnie bitwa stulecia. Rzuciłem y, zaklęcie na dzika, mimo to dalej mnie atakuje. Frajer. Może agro się zmieni? Dobra, jesteśmy w domu. Uwierzcie mi, że ten quest z bizonami to było trudniej, najtrudniejsze póki co, co mnie spotkało. Naprawdę. <laughs> Nie spodziewałbym się, że tak mocne będą bizony w grupie. I to nawet nie jest kwestia tego, że, że ja, nie wiem, nie mam zbroi, czy mam słabą. Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że tutaj potwory zostały zbugowane. Zbufowane. Mikroświątynia orków. Asety chyba...
Stać! Ani kroku dalej.
Chyba to są nowe asety zupełnie. To nie jest nawet skopiowane gdzieś tam z poprzednich y, lokacji z Gothica trójki. Spoko. Coraz bardziej mi się podoba ten zmierzch bogów. I to naprawdę mówię zupełnie szczerze. Wiadomo, że dialogi z dupy wyp... ale olać dialogi, dialogi można skipnąć. Mięcho, czyli gameplay, absolutnie to samo co w Gothicu trójce, niczym nie odbiega. Chociaż balans troszkę można by poprawić, bo early dostaje w dupę i brakuje broni. Ewidentnie.
Kim jesteś?
Podobnie jak ty, mieszkańcem Myrtany.
Skip.
Hmm, trzymaj się z dala od kłopotów. Nasi orkowie...
Czy lud kocha i szanuje Torusa?
Co? Oczywiście, że tak. Torus zdziałał wiele do...
Jak?
Ch- Chciał...
Dobra, te, te... po co ta kwestia? Kogo obchodzi, czy lud kocha i szanuje Torusa?
Czy mieszkańcy...
Nie. Gor...
Więc nie jest taki zły, jak twierdzą niektórzy.
Mam już dość rozmowy z tobą. Wracaj do pracy.
Ty, a Osh sam w sobie to wygląda jak fucking giga chad. Zobaczcie.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
<clears throat> Torus jest.
Na Beliara! To znowu ty! Myślałem, że dasz mi święty spokój.
Z tego, co mi wiadomo, to ostatnio nie sposób uświadczyć tu spokoju.
Kąty kamery.
Poskrom swój język albo ci go odetnę. To...
Jesteś pewien, że go czymś nie sprowokuje?
Co to ma być? Przesłuchanie? To ja utrzymywałem pokój między ludźmi a orkami. To ja miałem oko... Właśnie tak. Pilnowałem nie tylko Trelis. Dowodzę tutaj wszystkimi orkami.
I nie ma dialogu. Pogadali, przywitali się i tyle.
Gdzie będziesz, gdy skończy się wojna?
Zostanę w Monterze jako kolejny generał.
To jest głos orka? Co jest?
Sądzisz, że Torus ma wystarczająco duże siły, by pokonać wojska?
Tak, gdy bitwa dobiegnie końca.
Aha.
Czego chcesz, Mora?
I ja przyszedłem do Trelis i dosłownie mamy trzy dialogi na krzyż i tyle.
Czy wasze wojska były w Geldern?
Nie, nie były.
Planujecie zaatakować Silden i Geldern?
Jest plan ataku na Gotę.
Wiesz coś o magach z...
Oni są nieistotni. Orkowie wygrają tę wojnę.
No i o tym mówię, niestety. Normalnie dialogi w Gothicu Trójce jak były, to zawsze w, odre- w obrębie jakiegoś questa, a tutaj są, żeby po prostu jakieś tło fabularne nakreślić.
Spotkałeś kiedyś Torusa?
Tak, tylko raz.
Co ci powiedział?
Kazał mi i mojej rodzinie trzymać się z dala od kłopotów.
Wie...
Lu...
Nie rozumiem, absolutnie tego nie rozumiem. Jaki jest setting propsowania Torusa w ten... Bo wiecie, o co chodzi. Te dialogi mają na celu zhypowanie Torusa. Torusa, który siedzi tam w zamku, jest totalnym kmiotem, który nie ma dialogów. Czy widziałeś kiedyś Torusa? Ale on jest zwykłym chłopem. No nic, no nic zupełnie nie zmienia.
Wyglądasz mi na przyjazną osobę.
Co?
Nie zapłacisz dużo. Obaj nadają się do pracy. Nie musisz im płacić. Starszy syn jest silny, młodszy jest sprytny.
Dobrze.
Dobrze.
O kurde. I o co chodzi w tym zadaniu? Że ja mam ich kupić? Że on sprzedaje synów? Pa, pa, pa. Chłop... <laughs> To jest, mówię, te wartości w Gothicu Trójce to jest, o takie coś, to jest perełka. Rodzina bla bla bla. Rodzina jest tak biedna, że zaproponowała mi kupno jednego z ich synów. Sprzedawanie własnych dzieci. No Gothic trzy to jest kurde. Biorę obu.
Pro...
Gdzie?
Wątpię.
Zostaw mnie w spokoju.
Aha, unikatowa tekstura twarzy. Na gościu. Unikatowe dialogi na temat orków. Po co? To są zmarnowane pieniądze, czas i chęci twórców. Matka.
Czy orkowie sp...
Czasami dla zabawy biją.
Nie, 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 to jest...
Ja...
To jest kurczę next level. Kogo to obchodzi? Jakaś rodzina kmiotów. Ja nie powinienem może tak mówić, ale to jest zmarnowany naprawdę potencjał. Chłopy marnowały czas na jakieś... No, te postaci nic nie wnoszą do gry, więc nie oszukujmy się. Chodź, chłopcze.
Co?
Zawsze chciałem zostać wędrownym wojownikiem, sir.
Dlaczego?
O! Bardzo dobry dubbing. Może tam pójdziemy. Oczywiście, że pójdziemy.
Dobrze. Ruszajmy w drogę.
Nie wiem, dziury w dubbingu, jakieś osoby, które są zupełnie irrelevant do fabuły, które mają własną fabułkę.
Może tam pójdziemy?
Przynosisz wstyd swoim rodzicom. Poza tym zdradziłeś mnie. Oby twoje truchło gniło jak najdłużej, po tym jak cię ukatrupię.
Zaraz zginiesz.
Ale zasadzka, ty. Dobra.
Ani kroku dalej.
Ja idę oddać questa z bizonami, bo zaraz nie wytrzymię. Ten cały setting, zaprezentowanie uciśnionej y, rodziny. A oni sprzedali mnie za nędzne miedziaki, tak jak on sprze... Ale przynajmniej są konsekwentni. Ojciec sprzedał syna, a syn sprzedał mnie bandytom. Spoko.
Pamiętam cię. Mam nadzieję, że wszystko u ciebie w porządku.
Tak jak mawiał mój ojciec, moja matka.
Trudno o to w dzisiejszych czasach. Tak mawiał mój ojciec, a moja matka mawiała...
Muszę już iść.
Właśnie coś takiego. Miłego dnia.
Hmm.
Stało się.
Stało się.
Wyśmienicie. Mam nadzieję, że udało ci się to zrobić szybko. Bizony mogą zabić każdego, kto jest powolny. Ja nigdy nie byłem powolny. Moja matka też nie była, ani mój ojciec, ani...
Czy możesz dać mi list?
O tak, twój list, proszę. To najlepszy, jaki napisałem. Tak naprawdę.
Ty!
Pójdę już.
Dobra, a ja w ogóle się nie szczaiłem, przepraszam panowie. Ja do tego momentu nie zauważyłem, że my, tak jak mieliśmy w Silden do zdobycia listy polecające dla Anoga, tak mamy odpowiednik tego questa w Geldern. Ty, ale to jest list polecający dla Anoga. Ja już nie wiem, o co chodzi. Jak to jest możliwe, że dla Anoga, skoro jesteśmy w Geldern? I po co mi te listy dla Anoga, kiedy ja już wykonałem ten... <laughs> Naprawdę, ja nie wiem, o co chodzi. Mam podatki.
Zrobione. Mam poda...
Aha.
Interesujące.
I tyle. To jest bardzo interesujące. Dzisiaj bardziej taki gameplay krótki, można powiedzieć, ale to też dlatego, że nie mam czasu, jest godzina pierwsza dwadzieścia sześć. To za mną to nie jest choinka, także trzymajcie się bardzo gorąco i ozdabiajcie swoje choinki.